Hej wam, ja jestem Puchacz i ogólnie właśnie powinnam wychodzić z domu, ale stwierdziłam, że muszę nagrać coś przed wyjściem, żeby powiedzieć wam i wprowadzić was w ten vlog i o co właściwie w nim chodzi. Bardzo możliwe, że zorientowaliście się już po tytule, że stwierdziłam, że chcę wziąć udział w czymś takim jak Tome Topple Readathon, czyli Tome Topple to w sumie w wolnym tłumaczeniu obalanie tomów, kartkowanie tomów, zależy jak to tam przetłumaczyć. W każdym razie chodzi o czytanie grubych książek. Trwa on dwa tygodnie od trzynastego kwietnia, czyli dzisiaj, do dwudziestego szóstego kwietnia. Dzisiaj jest sobota, dwudziesty szósty to piątek. Na początek wybrałam sobie do dokończenia Obietnicę krwi, w której jestem już no za połową. Nie zwracajcie uwagi na tą zakładkę, która jest jeszcze w środku. <laughs> Nieważne, nie przełożyłam jej. W każdym razie na pewno zamierzam to dokończyć. Zamierzam też dużo przeczytać z Radio Silence. I tak zdaję sobie sprawę, że to nie jest gruba książka, bo w Tome Topple ogólnie liczy się książki powyżej pięciuset stron, ale to jest książka po angielsku, a ja książki po angielsku czytam bardzo wolno, więc ze względu na to, że jest dla, ona dla mnie trochę onieśmielająca, jak właśnie takie wielkie tomy, to stwierdziłam, że ją też sobie wybiorę, ponieważ jestem w trakcie i chciałabym ją przeczytać po prostu jak najszybciej, a dwa tygodnie bez czytania jej to zdecydowanie za dużo, dlatego po prostu będę czytać też to. Jeszcze mam na pewno, ale to na później, Wieżę świtu, może z Mgły Zrodzonego, zobaczymy jak tam będzie mi szło. Teraz, teraz to się będzie dziać i dlaczego muszę wychodzić. Wychodzę na śniadanie wielkanocne dla ubogich, które jest zorganizowane w bydgoskiej bazylice i ja tam sobie pomagam, bo mogę. Zdaję sobie sprawę teraz, że te vlogi są strasznie monotematyczne, ponieważ znowu we vlogu mówię o pomaganiu, ale w sumie akurat to się dzieje, więc akurat o tym mówię. Zobaczycie pewnie jakieś przebitki z tego. Okej, a teraz muszę wyprasować spodnie, założyć je i jechać tam na rowerze bardzo szybko, ponieważ mam bardzo mało czasu, bardzo mało. Trochę pod światło, no ale niech już tak będzie. Jak widzieliście, już wróciłam. Było bardzo fajnie. Naprawdę. W sensie dużo wam nie pokazałam, Ale uwierzcie mi na słowo, że bardzo miło spędziłam czas. Wróciłam do domu, brałam ziemniaki, teraz standardowo idę z herem i czytam i jest bardzo fajnie. Później Wam powiem, o czym dokładnie jest ta książka i jak mi się podoba. Mały spoiler, podoba mi się. Stwierdziłam, że teraz, tak jak zapowiadałam, opowiem Wam trochę o fabule Obietnicy Krwi i stwierdziłam, że zapiszę sobie tutaj najważniejsze punkty fabuły, które muszę Wam powiedzieć i przedstawić. I wyszły mnie tego dwie całe strony, jeszcze ta końcówka. Wow, a to jest naprawdę krótki opis fabuły. Także teraz Wam to przedstawię. Obietnica Krwi dzieje się w świecie fantastycznym, w którym występują trzy rodzaje ludzi, czarodziei, z nadnaturalnymi zdolnościami. Pierwsza, a zarazem najsilniejsza z nich to tak zwani uprzywilejowani, którzy zostali stworzeni bardzo dawno temu do tego, aby bronić królów. Wszyscy panują nad żywiołami, jednak każdy z nich zazwyczaj nad jednym żywiołem panuje lepiej niż nad innymi. Druga grupa to naznaczeni, inaczej nazywani prochowymi magami. Co to oznacza? Oznacza to, że panują oni nad prochem strzelniczym. Mogą go samoczynnie zapalać, mogą go wciągać, co wyostrza im zmysły, oraz potrafią oni panować nad wystrzelonymi kulami, co oczywiście bardzo przydaje się na polu bitwy. Trzecia grupa to zdolni, którzy posiadają mniejsze umiejętności, na przykład brak potrzeby spania albo doskonała pamięć. Te wszystkie grupy to jednak mniejszość społeczeństwa, ponieważ większość jest normalnymi ludźmi, takimi jak my jesteśmy. Po okładce możecie wywnioskować, że poziom cywilizacyjny wypada mniej więcej na nasz osiemnasty wiek, coś około tego. Opisałam świat, to teraz przyszła pora na to, co się tam dzieje. W państwie o nazwie Adro dzieje się bardzo źle, więc jeden z naszych głównych bohaterów, marszałek polny Tamas, który jest prochowym magiem, organizuje zamach stanu, oczywiście nie sam, ale właśnie z innymi spiskowcami, zabijają króla i praktycznie całą szlachtę. Jednak podczas tego zamachu uprzywilejowani, którzy bronili króla, przed swoją śmiercią mówili coś typu: nie możesz złamać obietnicy Kresimira. I teraz co to właściwie znaczy? Kresimir to jest ich bóg, ale tak naprawdę część ludzi w niego wierzy, część ludzi już w niego nie wierzy, w sumie trochę jak u nas teraz. Fabuła początkowo skupia się na zapanowaniu nad państwem bez monarchy oraz na rozgryzieniu zagadki ostatnich słów uprzywilejowanych. Jednak z rozdziału na rozdział rozrasta się to coraz bardziej, wychodzą najróżniejsze rzeczy, którymi też trzeba się zająć, a prastara magia, o której tak naprawdę teraz ludziom się nie śniło, zamierza się uwolnić. Jak widzicie, jestem już za połową, więc co nieco mogę powiedzieć, jak mi się podoba. Podoba mi się bardzo. Podobają mi się bohaterowie, którzy są świetnie rozpisani i o których po prostu aż chce mi się czytać. Dzisiaj w sumie jak tak patrzę, to przeczytałam jakieś czterdzieści stron, co nie jest dużo, tym bardziej, że już jest, uwaga, dziewiętnasta dwadzieścia jeden, wow, późno, myślałam, że jest dużo wcześniej. Jestem obecnie na stronie czterysta dwudziestej drugiej i rano miałam taki pomysł, takie marzenie, żeby przeczytać do pięćsetnej. Wydaje mi się, że to mi się nie uda, ale to jest cały czas mój cel, więc będę do niego dążyć. Aczkolwiek chciałam przeczytać chociaż jeden rozdział Radio Silence dzisiaj. Oj, spadł mi zeszyt. Ponieważ postanowiłam sobie, że będę czytać codziennie przynajmniej jeden rozdział tego. Zazwyczaj te rozdziały tu są bardzo krótkie, więc to nie powinno być problemem, ale jednak czasem i tak mi to nie wychodzi. O tej książce teraz Wam nie będę opowiadać, bo już wystarczająco długo paplałam o tej i wydaje mi się, że jak na jeden set to zdecydowanie by było za dużo. Czytanie czytaniem, ale w sumie na poniedziałek muszę zrobić jeszcze jedną pracę na studia, która ma mieć chyba cztery, nie, pięć kartek A cztery. Więc jestem trochę niepocieszona, ale nie wiem, czy zacznę to dzisiaj, czy już zostawię to po prostu na niedzielę, ale nie, wiecie co, spróbuję zacząć, chociaż wiecie, tak nie wiem, pół kartki mieć napisane już dzisiaj, jeszcze muszę właśnie ogarnąć w ogóle, co mam tam zawrzeć, ale to nie powinno być aż takie trudne, co nie? Nastawiajmy się, że będzie pozytywnie. Chyba najpierw wezmę się za Radio Silence, żeby mieć już ten przynajmniej jeden rozdział z głowy, żeby przypadkiem nie okazało się, że nagle zabraknie czasu na ten mój jeden rozdział. Do zobaczenia! W piwnicy to ja jeszcze nie nagrywałam. Mamy drugi dzień Tome Topple i wczoraj zrobiłam mały research do tej pracy, którą muszę zrobić i okazało się, że jest dużo rzeczy do zrobienia. Między innymi potrzebuję książek. Znaczy inaczej, może nie jakoś bardzo potrzebuję, ale na pewno by się przydały z biblioteki uniwersyteckiej, tyle że jest niedziela. Nie można wypożyczać, ale biblioteka jest otwarta do trzynastej, więc mogę pójść do czytelni i mam nadzieję, że tam coś znajdę potrzebnego.
I będzie mi dużo łatwiej i szybciej to wszystko zrobić. Plus pani wymaga literatury, więc tam na pewno coś znajdę. Znaczy już sobie wypisałam tytuły, ale muszę je po prostu zobaczyć na żywo i coś z nich spisać, zrobić zdjęcia albo coś takiego. Jeżeli chodzi o książki, to przeczytałam już dzisiaj w sumie dwadzieścia stron Obietnicy krwi, więc całkiem spoko. Dzieje się wojna, także nie nudzę się w tym momencie na tej książce ani trochę. Poczytałabym chętnie więcej, no ale pracę trzeba pisać, więc jadę sobie do tej biblioteki tak na jakąś godzinkę, mam nadzieję, że więcej mi to nie zajmie. W bibliotece zeszło mi trochę dłużej, a dokładniej o godzinę dłużej niż się spodziewałam, ale jednak trzeba było te książki znaleźć i porobić odpowiednie zdjęcia. Jeszcze trzeba było zapisać, wiadomo, książki, z których korzystam, ale też wydawnictwo, tam rok, ale też strony. Także to musiałam zapisać. Mam teraz odpowiednie materiały, w tym momencie już jestem po obiedzie, troszkę poczytałam, no ale w końcu jednak trzeba się wziąć za tę pracę i boję się trochę, że może mi ona zająć bardzo długo, a mianowicie czas do późnych godzin nocnych. Także zaczynam. Jest godzina szesnasta, stwierdziłam, że spróbuję Wam robić jako tako małe update'y. Ogólnie moja nauka wygląda tak, że nastawiam sobie właśnie te dwadzieścia pięć minut, później dziesięć minut odpoczywam od tego, robię cokolwiek innego i znowu dwadzieścia pięć minut i tak dalej. E, ogólnie jest, ogólnie jest prawie szesnasta. Ogólnie jest prawie szesnasta, na osiemnastą idę do kościoła, więc to mi też wyjście zajmie godzinkę. Jeszcze nie wiem, czy pójdę do kościoła bliżej, czy dalej, bo nie wiem, czy tracić czas i pójść dalej, ale zobaczyć się przy okazji ze znajomymi. Jeszcze nad tym się zastanowię. W każdym razie, dobra, zabieram się do pracy. W przerwie od tego i tego kolacja i Jane the Virgin. Teraz oglądam to, jestem na w sumie odcinku siódmym. Na razie średnio, ale chyba powoli się wkręcam. Więc chyba będzie spoko. Na taki bardzo przyjemny serial pomiędzy wszystkim.
Hej, hej, tak chciałam zaupdate'ować, że jest godzina dwudziesta druga czterdzieści dwa, a ja nawet nie jestem w połowie pracy, także czeka mnie długa noc, aczkolwiek no w sumie sama jestem sobie winna, bo dlaczego miałabym zrobić wcześniej taką rzecz, żeby mieć z głowy, tym bardziej, że od początku semestru wiedzieliśmy, że to będziemy musieli zrobić. Nie wiem, po prostu nie wiem, ja po prostu tak mam. Ogólnie dużo ludzi tak ma, no ale niestety należy do tej grupy ludzi, która po prostu tak ma. Hejo, dzisiaj dokończyłam pracę, oddałam ją, poszłam na jedne zajęcia, po czym wróciłam do domu, zjadłam obiad, trochę poczytałam, pospałam i znowu poczytałam, więc ogólnie sobie odpoczęłam, także na plus. Poczytałam sobie, wiadomo, Obietnicę krwi i w sumie nie przeczytałam aż tak dużo, jakbyście się mogli spodziewać, ale jestem zadowolona, jest całkiem dobrze i jestem bardzo zadowolona z tego, że codziennie czytam chociaż troszeczkę, chociaż ten jeden rozdział Radio Silence i dzisiaj też tak zrobiłam. Dzisiaj w sumie przeczytałam jeden rozdział, ale ten jak na tą książkę był naprawdę długi, bo miał chyba z dziewięć stron. Tak, wiem, dziewięciostronicowy rozdział tutaj jest długi, naprawdę. Trochę szokujący, ale prawdziwy. Teraz już muszę iść się wykąpać i niedługo iść spać, ponieważ jutro mam na siódmą praktyki, później jakieś symulacje. Także w sumie jutrzejszy dzień będzie cały w zajęciach, dlatego raczej nie poczytam, no ale wiecie. Dzisiaj tego trochę było, także jestem szczęśliwa. Jej. Także przygotujcie się, że w sumie jutro raczej dużo update'ów nie będzie. W sumie dzisiaj też nie było, ale wiecie. Jutro może być jeszcze mniej, ale readathon trwa dwa tygodnie i bardzo możliwe, że i tak ten vlog podzielę na dwa. Dobra, idę się ogarnąć, może trochę poczytać i spać. Ale się fajnie ułożyłem. Julia usiadła, Hero od razu wskoczył. Znaczy najpierw oczywiście spojrzał i się upewnił, czy na pewno może, czy na pewno mu pozwalam. Pozwoliłam. Wskoczył i teraz tak, tak mi się usiadł. <laughs> Jej. Jestem taki uroczy, nie? Hero? Jestem uroczy, czy nie jestem? Jeśli chodzi o mój reading update, to oczywiście czytam sobie Obietnicę krwi. W tym momencie mamy... O, który to dzień? Już wam mówię, piąty? Jest środa, tak, więc piąty dzień Tome Topple Readathon i wczoraj poszło najgorzej ze wszystkich dni, no ponieważ miałam po prostu najmniej czasu. I też byłam bardzo zmęczona, to jak usiadłam do książki, to po chwili od razu zasypiałam, także to się w ogóle nie miało prawa odbyć, żebym jakąś konkretną liczbę przeczytała. A i przeczytałam ostatecznie, ojej, sorki Hercio, nie chciałam. Och jej. I przeczytałam ostatecznie wczoraj chyba dwadzieścia jeden stron, coś takiego, no bardzo mało. Jestem teraz, jak widzicie, na trzydziestym szóstym rozdziale, to jest strona, uwaga, obok jest, się nie wyostrzy, ale pięćset osiemdziesiąta piąta, musicie mi uwierzyć na słowo. I postawmy sobie goal. Tak, postawimy goal, Hero, tak? Hero, jaki jest nasz cel? Ile mam przeczytać dzisiaj? Okej, ustalmy sobie, żebym przeczytała do sześćset pięćdziesiątej strony. I wydaje mi się, że jak się zepnę, to powinno być całkiem realne. No, to by było fajne. Z tego bym była zadowolona. Też bym chciała przeczytać chociaż ten jeden rozdział Radio Silence. Następny chyba ma cztery strony, także myślę, że cztery strony po angielsku jestem w stanie przeczytać spokojnie. I to w sumie tyle z planów na dzisiejszy dzień. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Może będzie jakiś update, może nie. Zobaczymy. Hero was na pewno pozdrawia i mnie tutaj molestuje, żeby go głaskać cały czas, więc teraz może będzie mi trudno czytać, ale jakoś sobie poradzimy, nie? Musimy. No, to do zobaczenia. Udało się. Co prawda już bardzo niewiele mi zostało, ale idę spać. Dokończę jutro. I jeżeli chodzi o Radio Silence, to tak przeczytałam rozdział, a nawet powiedzmy, że dwa, jeżeli coś takiego liczyć jako rozdział. Czyli w sumie pięć stron. To w sumie mój najlepszy wynik w ciągu dnia, w ciągu tego readathonu, bo wychodzi sto pięć stron. sto stron, pięć stron. Razem nie piwnica, tylko strych, a przynajmniej coś a la strych. Tutaj ogólnie ludzie z mojego budynku wieszają pranie. Uwaga, pranie. Mama po prostu prosiła mnie, żebym wzięła je stąd, więc oto robię, a przy okazji stwierdziłam, że nagram update. Jest Wielki Czwartek, wieczór, godzina, uwaga, uwaga, ojej, zegarek. E, Nie widzę. Ale jakoś dwudziesta pierwsza trzydzieści, więc jest późno, więc pewnie nie zdążę dużo więcej przeczytać, tym bardziej, że jutro mam na siódmą, co mi się nie uśmiecha. Prawdopodobnie widzieliście przebitkę kościoła, ponieważ byłam na nabożeństwie wielkoczwartkowym. Było bardzo spoko i ogólnie o, fun fact dotyczący dzisiejszego dnia. Zrobiłam sobie dzisiaj no makeup day, czyli po prostu się nie malowałam, co zazwyczaj jednak robię, jak wychodzę gdzieś. I byłam w paru miejscach. I nie wiem, czy przez to, czy przez coś jeszcze innego, ale dzisiaj dwie osoby pytały mnie się, czy mam ukończone osiemnaście lat, a ja takie, mhm, już dawno. Znaczy, dawno zależy dla kogo, nie? Ale no jak ja mam prawie dwadzieścia jeden, no to dosyć. Także dochodzę do wniosku, że ludzie po prostu po mojej nie do końca idealnej cerze stwierdzają, że po prostu jestem młodsza. Okej, a teraz zmieniam set i opowiem wam trochę o książkach. Jak na pewno widzieliście, skończyłam Obietnicę krwi od Briana McClellana. Nie wiem do końca, jak ocenić tę książkę. Sama się zastanawiam, czy zrobić w ogóle jej recenzję. Jeżeli byście na pewno ją chcieli, to dawajcie koniecznie mi znać, bo zastanawiam się, czy zrobić oddzielną recenzję pierwszej, czy przeczytać całą trylogię i wtedy całej trylogii. Właśnie nad tym się zastanawiam, bo ogólnie jeżeli chodzi o tę książkę, to jest warta uwagi na pewno, jeżeli ktoś się interesuje fantastyką. Jak zaczynałam czytać, to trochę się bałam tego, że to jest w sumie fantastyka, tak, ale oparta właśnie na magii związanej z bronią palną, a mnie raczej broń palna po prostu nigdy nie interesowała i myślałam, że to będzie dla mnie nudne w pewnym sensie, ale nie było. Co jest fajne, to to, że jak mówiłam, na początku tej książki mamy zamach stanu, marszałek zabija króla. To jest tak fantastyczne, że to od tego się zaczyna, ponieważ zazwyczaj, przynajmniej ja spotykałam się z takimi książkami, gdzie dążymy od początku do obalenia władzy i ewentualnie właśnie w trzeciej książce, czy tam na końcu jakiejś serii, obalamy tę władzę, a tu się to dzieje na początku i są tego konsekwencje. Właśnie nasi bohaterowie zmierzają się z tym, co jest po. A normalnie czegoś takiego brakuje, bo wtedy jest koniec wszystkiego, bo wszystko kończy się dobrze. A no nie zawsze tak jest. Wręcz śmiem twierdzić, że obalenie złego przywódcy to dopiero właśnie początek wszystkiego i tak to też jest tutaj. W sumie bardzo dobrze bawiłam się na tej książce i gdybym miała stwierdzić, co mi się nie podobało, to nie umiem wskazać takiej rzeczy. Ale z kolei chyba nie dam jej dziesięć na dziesięć, ale dziewięć na dziesięć jak najbardziej jej się należy. Tym bardziej, że z tego co wiem, to to jest debiut literacki, a napisać tak dobry debiut to naprawdę sztuka. Tak, dziewięć na dziesięć na pewno się należy.
Czekajcie na recenzję, ale bardzo możliwe, że jeszcze sobie trochę poczekacie, ponieważ chyba jednak zrobię całej serii. Będę miała przynajmniej motywację, żeby przeczytać jak najszybciej pozostałe dwie. Chociaż wiem, że drugiej przed Pyrkonem to ja raczej nie zacznę. Raczej na pewno. No i zaczęłam Wieżę Świtu od Sary J. Maas. W końcu. Ogólnie jednocześnie trwa kwiecień z Szklanym Tronem, tak przynajmniej chyba się to nazywa. Tę akcję stworzyła Sylwia z My Books My Life i dotyczy ona właśnie czytania Szklanego Tronu przed wyjściem Królestwa Popiołów. Ja obecnie widzę milion Insta Stories, jak właśnie ludzie dostają Królestwo Popiołów, mimo że chyba jeszcze nie było premiery takiej oficjalnej, ona chyba jest dopiero za kilka dni. W każdym razie ludzie już to, ją dostają i wszyscy o nich mówią i trochę się czuję przytłoczona, ale zamierzałam to czytać, to czytam i powiem wam szczerze, znaczy wiecie, przeczytałam ile? dwadzieścia sześć stron, także no niewiele, ale trochę się bałam, że nie będę mogła się wciągnąć, znaczy wiecie, jeszcze się nie zdążyłam wciągnąć, ale przeczytałam wystarczający kawałek, żeby stwierdzić, że mam ochotę to w tym momencie czytać. A bałam się, że tak nie będzie. Wieża Świtu opowiada o Chaolu, o tym, co się z nim dzieje podczas akcji piątej części, czyli Imperium Burz. Ponieważ z jakiegoś powodu on ląduje na innym kontynencie niż dzieje się akcja właśnie całego, całej reszty Szklanego Tronu. I powiem wam, że ja już po tych stronach, które przeczytałam, czuję się zaintrygowana tym nowym kontynentem i chcę go właśnie bardzo poznawać dalej. Więc nie zostaje mi nic innego, tylko czytać. Tylko jest taki problem, że jest godzina No teraz już prawie dwudziesta druga, jeżeli już nie dwudziesta druga, więc muszę szybko iść się kąpać, zjeść coś i iść spać. A jutro jest Wielki Piątek, a na siódmą mam praktyki. I to takie dwunastogodzinne, znaczy oni wypuszczają mnie trochę wcześniej, powiedzmy do tej osiemnastej, a nie o dziewiętnastej, ale wiem, że jeszcze później pójdę na nabożeństwo, więc cały dzień nie będzie mnie w domu i no na praktykach nie ma kiedy czytać, w kościele no wiadomo, że też nie. Więc prawdopodobnie nic jutro nie przeczytam, ewentualnie jakieś, wiecie, dwie, trzy strony. Kiedyś, nawet nie wiem kiedy. Dlatego, że i tak stwierdziłam, że tego vloga Tome Topple Readathonu podzielę na dwie części, ponieważ inaczej by był za długi. A że pierwszy tydzień mija właśnie jutro, a jutro no nie będę miała jak czytać, to na tę chwilę pożegnam się z wami teraz. Więc jeżeli podobał wam się filmik, to oczywiście dajcie mi kciuka w górę. Piszcie, jak wam się podobał ten vlog, czy nie był za nudny, czy oczekujecie czegoś innego. Chociaż w sumie wiadomo, że to mi powinien się podobać, a jeszcze nie montowałam, więc nie wiem, jak będzie mi się podobał. Dlatego wypiszcie, co wy sądzicie. Linki do wszystkich moich social mediów są na dole w opisie. A teraz ja was pozdrawiam, Puchacz was żegna. Do zobaczenia w kolejnym vlogu z Tome Topple Readathonu. Pa!